Paczka z Urzędu Miejskiego. Jesteśmy w szkole na Blichu w Łowiczu, gdzie w ten weekend e, odbywa się finał akcji Szlachetna Paczka. Przed nami jest pani Sylwia e, Plichta, liderka rejonu łowickiego. Pani Sylwio, będą się tutaj dzisiaj działy cuda?
Dzień dobry. Tak, będą się działy. Wczoraj przyjmować darczyńców, pierwsze paczki już są u rodzin, także dzieją się cuda i cieszymy się, że wszystkie rodziny z powiatu łowickiego otrzymają pomoc.
A ile jest tych rodzin?
Rodzin sześćdziesiąt cztery jest w tym roku zakwalifikowanych.
To bardzo dużo.
Tak, jest to spora liczba, co nas cieszy, ponieważ dużo rodzin jest takich nowych, po raz pierwszy w projekcie i przede wszystkim są to osoby starsze, samotne, schorowane, więc cieszymy się, że możemy pomóc.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.